Cześć, witajcie, z tej strony PandPaula w dzisiejszym odcinku The Sims 4. Ze mną jest
Ja, Avi, cześć, cześć.
Dawid. Dawid, cieszę się, że jesteś. No to zaczynamy.
<laughs> Tak. W trybie budowania możesz używać skrótu klawiszowego B do szybkiego wybierania narzędzi ścian. To się chyba nie przyda, ale warto wiedzieć. Chociaż dzisiaj będziemy robić remont. Więc się może przyda, tak?
Spokój drzwi, jeśli nie chcesz wpuszczać niepożądanych gości. Kto zamknął drzwi? Puśćcie mnie.
Okej, ale powiedz, co dzisiaj będzie robione i... Jezu, ile kasy mamy.
Dobra, to może na początek.
Opowiedz, co się wydarzyło.
No, grałam trochę. Nie na odcinku. Mamy 41 972, więc trochę sporo się zarobiło w tym czasie.
Dużo.
No, namalowałam kilka nowych obrazów.
Pokaż, ile twoja simka ma teraz level malowania, bo jest naprawdę chyba 9. poziom ma. Teraz taki będzie...
A gdzie to się pokazuje?
Wiesz, nie wiem? Teraz taka będzie kasa z tego. O, tutaj właśnie. No, prawie 9. O Boże.
No, całkiem spoko. No, ogólnie.
Całkiem, to jest bardzo spoko.
No i ty też masz tyle umiejętności.
No, mam.
No, trochę awansów weszło, teraz 63 na godzinę zarabia Avi, a ja zarabiam 35 na godzinę i też jakieś miałam awanse, ale moja ocena się trochę pogorszyła, nie wiem dlaczego. Może przez to, że nie byłam ostatnio aż taka zła
Podła. No, Paulina...
i nie kłóciłam się z kimś, to no, ta właśnie.
No, Paulina musi swoją podłość ćwiczyć. <laughs>
No, chociaż pobiłam się dwa razy z kimś, ale <laughs> to z tym chłopem, co ostatnio go wyzywałam i się biliśmy, ale to nieistotne.
Pokaż ekspres do kawy, bo się zepsuł.
No, ogólnie, dobra, ogólnie to trochę łowiłam ryby, więc takie chciałabym dać do akwarium.
<laughs> Trzeba by kupić nowy.
I Avi też ma złotą rybkę do akwarium, byśmy ją dali. Mamy też jakieś jedzonko do posadzenia, będziemy sadzić w tym odcinku. Mamy też figurkę i może ją postawimy gdzieś na półce. Mam zamiar rozmnożyć żaby ze sobą i to ogólnie to chyba...
No i remont, kurde, przecież jak tyle?
No, remont właśnie, ile kasy.
Że dzisiaj dzisiaj...
I naprawić ekspres.
Ale kurde, dzisiaj co będziemy głównie robić, to remont, jak mogłeś to pominąć?
<laughs> No i ogólnie nasi simowie myślą o tym.
No, więc to może w następnym odcinku będzie.
I patrz. Czekaj.
Nie śpi? Nie śpi.
Każ jej podejść, nie wiem, na dywan czy coś, bo jak dasz jej jakieś polecenie, to może tym bardziej to zrobi.
O, no. No i patrz.
O, idealnie.
I ja, i ty.
Doskonale, no to w następnym odcinku to zrobimy. Dobra, daj.
A czemu nie w tym?
Bo w tym skupiamy się na budowie. Wiesz, no to będzie trwało 2 godziny, a ja to będę montował 4. Proszę.
No dobra.
Dobra, daj tryb budowania.
No ale czekaj, może co teraz jeszcze? Właśnie, nie sprzedawałam tego obrazu, bo patrz.
To jest!
To jest do galerii sztuki.
No to oddaj do galerii sztuki. Da się w ogóle? Da się, no to do galerii sztuki sprzedajemy. No.
Ale chciałam ci pokazać, ile kosztuje, a to jest ten średni obraz.
Matko święta.
No, także wiesz, narysowałam dzieło sztuki.
A ty masz... No ty masz prawie 9. poziom, co się dziwić.
<laughs> Ty sobie programujesz. Sprzedać to arcydzieło do galerii sztuki, okej. W ogóle mam taką misję, że...
Ja pierdzielę.
Nie przeklinaj na moim odcinku. Mam taką misję, żeby zaprzyjaźnić się z tą Nancy.
No tylko...
I to będzie chyba dla mojej simki dość trudne, bo ona jest, no, złośliwa.
No. Komputer się zepsuł. No to kompa też wymieniamy.
Aha.
Dobra, daj szybko wymianę. Do budowania, w sensie tego mieszkania. Nie kupuj, i tak będziemy kupować nowy. Ale po co to robisz?
No okej, tylko czekaj. Może najpierw ustawię tą figurkę, co masz w ekwipunku, bo już nie wiem, ile tutaj jest.
Ona jest taka mała, myślę, że to jakiś większy będzie.
Taka malutka!
No dobra.
Dobra, i chciałabym na pewno kupić akwarium na te rybki oraz chcę rozmnożyć żaby.
No to...
Jak je rozmnożyć?
Nie wiem, miałeś taką kiedyś opcję. Nie wiem, zobacz, obejrzyj ten obiekt może.
Nie, bo to nie da nic. Dobra, niech twój sim, nie wiem, idzie spać, bo w tym czasie zrobimy remont. Dobra, nie oglądaj tych żab, co ty robisz? Śpi.
Samo to kazałaś robić przecież.
A no w sumie dobra, niech weźmie schowa. Stój.
Ale ty możesz to schować przecież, przyciągnij mu na ekwipunek. No dobra, jak wolisz.
Dobra, on już to zrobi. Jak już wstał, to niech zrobi. <laughs> Dobra, i teraz niech się położy spać. Idź spać. A my w tym czasie zrobimy remont, ok?
No i daj budowanie.
No więc remont.
Zacznijmy od tego, żeby mieszkanie może poszerzyć.
O nie.
Już.
No to w sumie było takie cięcie.
Jesteśmy. Nie cięcie, wiesz, to czy nie wiem, jak to zrobię w montażu, ale raczej to zrobię tak, że to będzie wszystko szybko przyspieszone, będzie głośna muzyka Simsów w tle, będziecie oglądać, jak my sobie to, wiadomo, budujemy, bo wiecie co, mamy 3 godziny materiału, <laughs> nie no, nie 3, ale 2 godziny materiału mamy. To było okropne, jak miałbym to montować, <laughs> wiecie, o co chodzi.
No troszkę.
Zajęłoby mi to z 4 dni. Więc teraz opowiem wam pokrótce, jak to wszystko wygląda. Zacznijmy od salonu, czyli najważniejszego.
No to znaczy nie, od naszego pokoju, sypialni.
No dobra, czyli dobra, myślę, że od wejścia zaczniemy, potem wiesz, tak po kolei będziemy chodzić.
No to tak się zmieniło, tutaj podłoga inna, dywanik, trochę obrazy zostawiliśmy tak samo w sumie jak były. Tylko dodaliśmy jeszcze jedną lampę, tutaj nowe radio, nowa komoda, sztalugę zostawiliśmy, nową półeczkę na książki oraz potrójne lustro i gitara. No tak się prezentuje ten pokój. Myślę, że jest naprawdę ładny.
Fajna jest podłoga.
No i ściana w sumie taka normalna jak była.
Może was przerazić to, ile mamy simocoinów, ale obrazami Pauliny to wszystko nadrobimy, nie będzie komornika, spokojnie. <laughs> No to teraz salonik.
XD. No to teraz salon, no to tutaj są kanapy, <laughs> Baby Yoda, tak, kominek, kwiatki, tutaj figurka misia, taka jakaś lampka, co tam, nie wiem,
Baby Yoda. Ale trzeba pochwalić Paulinę, bo Paulina wszystko sama robiła, bo ja tam miałem ze dwóch dłuższe, nie? I kurczę, jak ja przyszedłem i zobaczyłem, jak to Paulina wszystko garnęła, to no kurde, Paulina powinna być naprawdę jakimś architektem, nie?
<laughs> projektantem.
Projektantem właśnie mieszkań, bez kitu.
<laughs> No i tutaj jest telewizja z też taką oryginalną komodą, czy tam półką, jak to kto zwie. Tutaj jest od razu jak się wchodzi na buciki, tutaj też ten kwiatuszek co tutaj i ta lampka ogólnie jest jakaś tam odstresowująca, czy coś takiego.
O, jakieś nowoczesne te rzeczy w Simsach widzę są.
No i teraz ogólnie z tego się wchodzi tutaj, do tego salonu od razu i te buty można zostawić.
<laughs> Czy tu są, kurde, fidget spinnery?
No dokończ, co chciałeś powiedzieć, bo ci przerwała.
No, że wiesz, że gdzie są fidget spinnery w takim razie, nie? Że taki trochę cringe'owy żart.
No, ta. Tutaj jest nawet baseballowa ta.
Ale to dostaliśmy akurat było w tym, dostaliśmy za darmo.
Nowy laptop, no komputer.
Komputer warty 10 koła. <laughs>
Tutaj fotel, biurko, właśnie wiolonczela, <laughs> taka malutka w kącie.
Dobra, ale to co jest najważniejsze, czyli mamy holograficzną grę, czyli to, co Simowie uwielbiają, nie?
Tutaj właśnie ta gra. Kanapa, na której można sobie wziąć laptop i coś robić.
Turkusowa.
Tutaj są jakieś gadżety, jakieś szpiegowskie, czy jak to się tam zwało.
Ulubiony kolor Pauliny.
No właśnie, chciałabym tutaj wrzucić te rybki, ale nie wiem, czy jest taka opcja. Kup rybę. Dodaj rybę. Da się, no.
Jest, bo jest dodaję.
No to wrzucimy tutaj rybki.
Dobra, myślałem, że po prostu ta... Bo jest takie ogromne akwarium, tylko myślałem, że z nim to działa, ale to jest w ogóle chyba w jakimś dodatku, to duże akwarium.
Dobra, no i tutaj jest kuchnia, jak już widzicie, tak się prezentuje. Jest tutaj i jakiś ekspres do kawy i...
Które dostaliśmy.
No, co? Powiedz dalej.
Ekspres do kawy dostaliśmy w prezencie.
Tak, tutaj jest mikrofala, lodówka, kuchenka, też to termo coś tam, żeby to się nie parowało tutaj ogólnie, nawet ręcznik, zlew, zmywarka, noże, przyprawniki, alarm, naczynia, jakiś ten, siedzenia, taka jakby właśnie wyspa, jak to się zwie, kosz. No i w sumie tak to wygląda.
Znaczy taka wyspa to jest wtedy, kiedy to jest, wiesz, tak jakby dookoła, no, tak oddzielone w ogóle, wiesz o co chodzi, nie?
No w sumie,
Kiedy dookoła można przejść sobie tego. Taka alla wyspa.
no ala wyspa, dobra. No i teraz właśnie tutaj jeszcze jest takie ogromne okno oraz w przejściach niektórych są właśnie takie drzwi, takie zaszklone, więc myślę, że to fajnie wygląda też. O, i właśnie tutaj jeszcze jest zegar w salonie.
Zegarek tam też był w prezencie. W prezencie też był. Ej, w ogóle w następnym odcinku będziemy robić, albo jeszcze w następniejszym, takie słowo nie istnieje, ale je wymyśliłem.
Ogródek.
Będziemy robić ogródek, a w następniejszym, jeszcze bardziej w następnym, <laughs> tak, będzie robiona piwnica, więc macie na co oczekiwać, bo będzie dużo zmian w tym mieszkanku.
Piwnicę, a może byśmy robili górę właśnie. Drugie piętro.
Drugie piętro będzie bardzo trudne, nigdy nie potrafiłem tego w Simsach robić, zawsze wychodziły takie brzydkie mieszkania, że weź. Więc nie wiem, jeżeli umiesz robić ładne, ładne mieszkania z piętrem, to okej.
Oj tam.
Oj tam. Dobra. Tutaj jest kosz na pranie, jakiś kwiatuszek, taka półeczka na ręczniki, różne rzeczy. Tutaj jest zmywarka z lustrem, tutaj jest kibelek z papierem, na szlafrok tutaj wieszaczek, właśnie ręczniczki, taki...
Właściwie czekaj. Czekaj chwilę. Był taki dodatek do Simsów, że było takie coś jak gadający kibel. Ja nie wiem, w jaki to było dodatku, ale napiszcie.
<laughs> Co?
No był, nie grałeś, na pewno nie gra, może, że nie grałeś. Ten kibel był naprawdę dobry. W jaki to było dodatku? Przypomnijcie w komentarzach.
Dobra, no to dalej. Tutaj jest właśnie taki prysznic podwójny, taki większy. Świeczuszki, tutaj też jakieś płyny i szampony, jak żeby sobie wziąć tam i szczoteczki do zębów. No i tak się prezentuje łazienka. Myślę, że też bardzo ładnie. Tak ekskluzywnie bym powiedziała, w sumie to wszystko wygląda. Tak moim zdaniem. A jak waszym zdaniem, jak wam się podoba i no piszcie w komentarzach, czy właśnie wam się podoba i czy chcielibyście, no.
Dobra. Tylko jeszcze na wszystko dajcie w komentarzach. Jedynie co mi się, jakbym miał powiedzieć, co mi się nie podoba, to pusty taras i tyle w sumie.
Ej, no w sumie. Dobra, ale to się zajmiemy już jak będziemy robić ogród, tak.
Jak będzie ogródek, no. No, bo to jest takie z ogrodem razem. Ogrodem.
Z ogrodem, no.
Związane.
Nawet tutaj kwiatuszki na stole.
Dobra, wypuść simów, żeby sobie poglądali nowości. I dodajmy rybki do akwarium. Chyba ja miałem, czy ty miałeś w ekwipunku te, które chciałem dodać?
Ja miałam dwie i ty miałeś jedną.
Dobra, daj Sima, żeby od razu malowała, bo mamy tak mało kasy, że <laughs> będzie strasznie źle.
Czekaj. Dodaj rybę. Tak.
Złota rybka.
I moja rybka. A, to tylko na jedną rybkę.
A, na jedną, no.
No to drugą rybkę złotą sprzedam. A jeszcze tą chciałam tutaj dać do tego. A to się chyba nie da. XD. Nie! Ryba!
Fu.
<laughs> Chyba im się podoba. A ten sobie, a twój sim sobie siedzi tutaj.
No, twoja.
Czekaj, a wyposażenie możemy sobie...
No i wcina.
Bo zostawiłam te talerze w wyposażeniu domu, czekaj.
No ja nie mogę, mówię na samym początku o tym, żebyś pamiętała.
Dobra, czekaj. O. Mogę tutaj to dać. Czy sprzedać?
Daj byle gdzie. W kuchni daj może.
No to jest głównie puste talerze, XD. Dobra. Trzeba to posprzątać.
Daj twojej Simsy, żeby malowała, a ja wszystko posprzątam.
Dobra, moja simka.
Usuń ten ekspres. Niech maluje. A już zaczęła, dobra.
Dobra, weźmy sobie ekspres i ten. A ty posprzątaj.
A mi każ sprzątać.
Sprzątnij. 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 Dobra, i do lodówki to włożymy. Tutaj są te ciastka.
Kurde, te pieniądze mam tak strasznie mało kasy.
Oj tam. Tobie zresztą mogę zaraz ten kazać iść, zbierać te, wykopać te rzeczy i tak dalej, to trochę
Przydałoby się mega.
no, mógłbyś to zacząć kopać w sumie. Zbierz cały plon.
No z zebraniem polona tam zależy jaki.
Zbierz cały plon.
Ale nam tak z $200 Simowych, więc będzie git. Simocoinów.
Zbierz cały plon. Zbierz cały plon.
Okej, zrobiłem misję coś z kiblem.
<laughs>
9. poziom! Ej, masz 9. poziom malowania. Zajebiście.
No, myjesz ręce. Obrazy surrealistyczne wymagające wysokich umiejętności interpersonalnych wysokich umiejętności.
No przyspiesz w ogóle. Dobra, daj, rób, rób, że mój ten. I możesz przyspieszyć gierkę w sumie teraz.
Czekaj. Tylko sprawdzę, czy jeszcze coś. A, całą listę masz.
Przyspiesz gierkę.
Czekaj, ale chcę zobaczyć, co maluję najpierw. O! Jakąś babę na plaży. Jakieś ktoś sobie idzie z tyłu, wytyfy.
Ty, ale to jest bardzo realistyczny rysunek, nie?
No. O, ładne.
Kapsułę, czyli figurkę. No, to jest tak mega realistycznie, więc serio masz talent sztuczny, nie?
500 coś. No, to już nie jesteśmy biedni.
No już nas stać na rachunki pewnie. Chociaż takim dużym mieszkaniem to raczej rachunki będą, nie wiem, 2000.
No nie słuchaj radia, sprzedaj to. Dobra, wzbudzający pewność siebie, maluj. Tymczasem ty. Może powinieneś się wykąpać. Dobra.
Zobacz na ekwipunku i posprzedawaj. Ej, mój lubi być ogrodnikiem, bo robi to dzięki temu jest szczęśliwy.
No i fajnie. Ej, właśnie, mieliśmy w tym odcinku posadzić te rzeczy.
Ale nieprawda, mówię, że dopiero w następnym robimy ogródki.
Nie, nie, w tym.
Ogródek w następnym odcinku, ale ty gadasz.
Ale nie ogródek, ale tamten, co tam jest, ogólny ogródek.
No, ale sadzenie równa się ogródek.
Ale tamten, co jest tam, ogólny dla wszystkich chyba.
Co? Nie, my zróbmy sobie, sadźmy sobie w naszym, nie, to będzie ktoś nam podkradał.
<laughs> Podkreślam.
Ej, nie no, to tak byś chciała sobie sadzić tak w prawdziwym życiu marchewki w jakimś, kuźwa, nie wiem, parku.
Jak mam rozmnażać te żaby?
Jest, rozmnażaj żabę.
Okej.
O, i już.
O, rozmnożyliście? Aha, to dwa razy ta sama jest teraz.
I teraz możemy sprzedawać dwa razy.
Okej.
No, posprzedawaj. No, za 200, no i teraz to najpierw trzeba je rozmnożyć ten, posprzedawać. Teraz kasa wchodzi.
A po co nam aż tyle części?
Nie wiem, jak zostaną. Może się w przyszłości się mogą przydać.
A ja też mam.
No i niech zostaną. Dobra, weź ten, otwórz kapsułę. W mojej postaci.
Jaką kapsułę? A, musisz pęcherz zrobić, czekaj. A ja muszę.
O, już otworzył. Dobra, zobacz co otworzył.
No już. Figurki.
Dwie? Jakim cudem dwie? To ja mam jakąś zdolność chyba. Moja zdolność poznawania świata, czy może coś tam powoduje, że ja dwa razy więcej figurek łapię? Ja nie wiem. Co to może powodować innego w takim razie.
Na razie jeszcze nie ma rachunków, co nie?
Daj skrzynkę, zobacz, kliknij skrzynkę, chyba będzie. Spoglądnij na, poznaj się, pokaż rachunki, o. 1500 póki co zapłacimy.
Bo, ile... Ale wcześniej aż tyle nie ten.
Ale wtedy nie mieliśmy takiej chaty. <laughs> Ja mówiłem, że teraz będziemy kupę kasy dawać to rachunki.
Masakra.
Ale dzięki twojej arcydziełom to już będzie prościutkie.
XD chłopca robi jakieś pompki na ulicy. Okej, chyba jeszcze za naszym domem są te pieczarki, co zawsze. No. Okej.
Kurde, myślę, żeby w następnym odcinku jeszcze ogródka nie robić, tylko zrobić jakieś wakacje naszym Simsom. Wiesz, że, bo da się zrobić po prostu wyjechać na wakacje, nie? Wziąć urlop, u ciebie ty byś wziął urlop i mój syn wziąłby urlop, w telefonie powinna być taka opcja i gdzieś wyjedziemy na jakąś pustynię.
Po co?
No, wakacje dla Simów.
I co nam to daje?
No co, no fajnie będzie i tyle.
A.
Content da ci. <laughs>
Tak, content. <laughs> Powinnaś iść spać, babo.
Nie ma, mam tam co innego.
O!
Uuu, 500 zł. Dobra, na rachunki póki co już mamy, nie?
XD, no.
<laughs> Szybko, z 300 zł już tysiaka zrobiliśmy, ale jaja. To ponad.
No i fajnie.
To grubo ponad.
O to chodziło.
Bosa.
Dobra, zobacz, co mój zebrał.
Mhm. <laughs> No jakieś te.
Kurde, te roślinki tak oddają. Ma jakąś skamielinę?
Okej.
O, jest jakaś skamielina. Ale już sprzedajesz, widzę. Pieczary sprzedawać, że są takie tanie, że ja nie wiem.
I tą żabę sprzedajemy?
Tak. O, występowanie wyjątkowe.
No i super.
Ty wiesz, daj ten ekwipunek, coś ci pokażę, bo możesz nie wiedzieć w Simsach, że jest takie coś.
Czekaj. <laughs> Ekwipunek. No. I co?
I kliknij diamencik. Tam są jakby są osiągnięcia simów, nie? W sensie wszystkie wyłowione gatunki, tak, no widzisz chyba, o co chodzi.
No, no.
Ile nam brakuje... A to będzie proste, bo sobie nasiona można kupić, to będzie proste akurat z tymi owocami.
Ej, nie masz tylko dwóch figurek.
Tylko dwóch. A wiesz, że za to są nagrody? Jak będziemy mieć wszystkie, to jakieś nagrody zdobędziemy.
Ej, pa, tutaj tylko 5 ci brakuje. Dobra, to będzie chyba na tyle z tego odcinka. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się nowy wygląd domu i no, co chcielibyście, aby pojawiło się w następnym odcinku. Czy może drugie piętro, czy piwnica, czy ogród, czy też, nie wiem, simowie się ożenią, czy coś. <laughs> Okej, to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!
Cześć.